Pytanie.
Dobra.
No.
E, proszę podać tytuł i wykonawcę zwycięskiego utworu w konkursie opery G X.
X Merghani, tytuł...
Tak.
Już zjebał.
Nie pamiętam.
Już zjebał! Już zjebał.
Już zjebał.
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Jakie kurwa, jakie kurwa X?
Jakie kurwa X Merghani?
Ja pierdolę!
<laughs>
Max, ty kurwo, Merghani, pa!
Ty kurwo łysa, ty
Nie no, to kurwa nie wytrzymał. Ja pierdolę. Jaki kurwa debil, no kurwa.
Zabrać jedno życie Ginoldzowi, za to dziękuję bardzo. Dobra, pytanie, pytanie do wszystkich, pytanie do wszystkich.
Debil.
Aha.
No ale to czekaj, to punktu mu nie od odejmujemy?
Gotowi? No zabraliśmy, ma jeden, no kurwa, spójrz.
Odjęło, odjęło, ma jedno życie tylko.
A, on jest tam, sorry, dobra, git.
Jedno życie, nie dwa, będziemy pić, bawić dziary, na na
Dobra, pytanie, pytanie.
No.
na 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 na.
Pytanie do wszystkich. Proszę podać pięciu dowolnych członków A O D, imię i nazwisko.
U, jaki kolor? Sprawdź kolor.
Oje.
Ja, ja! Tony Dripano, Samira Bugajew.
Bandura!
Ej, ja jestem czerwony!
No kurwo!
Ba czerwony!
U mnie był ten, u mnie był ten.
Tony Dripano, Samir Abugajew, Julio Mendoza, David Butcher oraz
Przecież on...
Ja pierdolę.
Józef.
Julio Mendoza nawet nie ma kluczy, kurwa, do baru.
Źle! Źle!
Co?
Julio Mendoza nie jest oficjalnie w kanonie w A O D!
Weź!
Minus! O punkt odjęty!
To prawda.
Weź kurwa, nie ma, to nie kurwa!
Pyk, pyk, pyk!
Byłem, zamknij mordę!
No nie jest!
<laughs>
Nie było, nie było pasowania, nie było.
Kanonicznie nie jest, kurwa!
Nie było, nie było zasad, nie było niczego!
Nie było! Nie było!
Prospekta, miałeś prospekta, miałeś prospekta.
Kurwa, jestem, będę!
Jesteś prospektem!
Jadę cię rozjebać!
Nie było...
Nie, nie, nie!
<laughs> Jadę cię rozjebać!
Nie, nie, nie!
Chodź tu kurwo!
Nie było
Wiewiór.
Trzymaj mnie, chodź tu kurwa!
ceremonii, sam se poszedłeś, kurwa, do sklepie.
Zostaw go, zostaw go, zostaw go!
Uspokójcie się!
Tylko w kurwa.
Uspokójcie się!
Meanwhile.
Jadę cię rozjebać!
Nie było
Nie, nie, nie!
Chodź tu kurwo!
Nie było, nie było ceremonii, sam se poszedłeś, kurwa, do sklepu.
Chodź tu kurwo! Trzymaj mnie, chodź tu kurwa! Chodź tu kurwa! Oła! Ale zajebałem coś!
Uspokójcie się!
Tylko w
Ała!
Uspokójcie się!
kurwa.
Ale zajebałem coś!
No, no chodź.
Kurwa! Czekaj! Okno zajebałem! Ja pierdolę!
Ja pier...
Uspokójcie się!
Dobra, na miejsce! Na,
Dzinold.
na miejsce!
To ja Gino, to ja mister Gino! W metaversie! Siema!
Siema, siemano. Dobra, halo, prowadzący, reaguj!
No, według mnie
Zaliczone!
Źle!
No kurwa, to źle!
dwie, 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 dwie sprawy. Jedna, kurwa, odejmuję ci punkt, że już nie wyliczył Oziego Bogana.
To po pierwsze.
To, to mnie zabolało.
No
To raz.
O, proste!
przestań!
To raz. A druga rzecz jest taka, no Mendoza nie miał oficjalnej zakładanej jupy, tylko sam poszedłeś sobie do sklepu, kurwa, zało-
To prawda.
No kurwa,
założyłeś.
Dokładnie!
przecież Samir Abugajew mi dawał jupę, bo wyjdę z siebie!
Nie dawał!
<laughs> Dawał, dawał, dawał.
A był Tony Dripano prezydent.
On nie żyje!
Właśnie!
Nie żyje, kurwa!
Żyje!
Chuj mnie obchodzi, nie zabierasz mi punktu!
Nie jesteś! Zabierajcie mu kurwa punkt!
Ty spokojnie się, ty się kurwa uspokój, człowieku.
Dajcie mu ten punkt, dajcie mu ten punkt już.
Jak ktoś jest w biurze, jest koniec, nie?
Zostaw mu, zostaw mu punkt.
Jak ktoś jest w biurze, jest koniec, nie?
Dajcie mu punkt.
Żenada! Boicie się!
Ja nie wytrzymam, kurwa.
Dobra, dajcie mu punkt, niech typuje.
Przekupiony! Przekupiony!
Dobra, zostaw. Po... Dobra, typuj, typuj, typuj.
W Merghani.
Dawaj.
Merghani?
Ta.
Ta.
Dobra, Merghani, proszę mi powiedzieć, jakie jedzenie, jakie jedzenie Wronek wrócił do kosza na Sylwestrze Y F L?
Pierogi ruskie oraz pierogi z mięsem.
No nie, ty wyjebał!
To prawda.
Godzin odpowiedzi!
Prawda, to prawda.
Pojebał! Gdzie wyrzucił? Gdzie wyrzucił? Do śmietnika! Do śmietnika! O której godzinie? Koło dziesiątej przed wyjazdem! Zjadłem sześć sztuk! Wyrzucił sto dziewięćdziesiąt sztuk pierogów do śmietnika! sto ruskich! sto ruskich, bo jadłem tylko z mięsem!
Chodź tu!
Ła, co jest kurwa? Dobra, typuję.
Dobra.
Na Wronka.
Typujesz?
Na Wronka.
Wronek! Wronek!
No.
Ile to jest trzy plus trzy razy trzy?
Eee, dwanaście.
Dobrze.
Wow! Ja bym nie
Typuj.
Typujesz.
odpowiedział! Gratulacje, Wronek!
Eee, Merghani.
No, ty.
No dawaj.
Dobra, Merghani. Proszę podać cztery dowolne zestawienia na gali Hailey, która się właśnie odbyła. Chodzi
E,
O kurwa.
o kto walczy z kim.
dobra, Jarek Pasza versus Owca W K, Lexi versus Fagata, e, Zony versus Dis i Nowaczkiewicz versus Dredziasty.
Brawo! Jest to dobra odpowiedź.
Ty kurwo.
Brawo.
Typuję na Wronka.
Like.
Wronek! Jak się na... Wronek, słuchaj mnie. Piero... O pieroga będę pytał cały czas ciebie.
No. Ja pierdolę, no.
Jak się nazywa brat Tony'ego Dripano?
<laughs> Zmniejsz się, kurwa, za wysoki jesteś.
Nie wiem, bo kurwa no...
Już! Już, już.
Brat?
No, gdzie ta odpowiedź?
Czas, czas!
Brat, brat.
Koniec tego!
<laughs>
Michael!
Michael Dripano.
Chuja, prawda, kurwa, jakieś inne uniwersum sobie
Zawa- za- zabierz ten butelkę.
Jedno życie, jedno
wymyślili!
Jakie inne uniwersum?
życie. Ten jak się cieszy tam, kurwa.
Właśnie.
Ciuch, ciuch, ciuch. Kibicuje, kurwa. No dobra, wybier... A, teraz do wszystkich.
Pytanie do wszystkich. Do wszystkich, także uwaga. Czym zajmował się David Butcher, zanim dołączył do A O D?
Ja pierwszy,
Sprawdź kolor.
Nie, nie no kurwa!
ja pierwszy!
Bandura pierwszy.
Komis samochodowy!
Ja kurwa, to jest zbugowane!
No nie, kurwa, ja kliknąłem, jak nikt kurwa nie był jeszcze, do chuja!
To jest kurwa zbugowane!
Zamknij pizdę, bo mózg, byłem
Kurwa!
Panel administracyjny.
pierwszy, tylko pierwszy, kurwa, tylko pierwszy!
Kurwa, pierdolę! Pierwszy pierdolę tą grę.
Wpierdalasz!
Jebać!
Pierwszy! Ucho mi się zatkało, tracę przytomność.
Minął czas na odpowiedź!
Nie, minus jeden punkt.
Powiedziałem już! Nie powiedziałem jak się, na łysego, na łysego.
Powiedział, powiedział, powiedział. Dawidku, nie denerwuj się, zaraz też odpowiesz, tak?
Ale nie odpowiedział.
No kurwa, komis samochodowy!
Ja po prostu nie typuję na ciebie, bo masz jedno życie, masz jedno życie.
Nie, bo...
Ty masz przetrwać, a nie odpowiadać.
Nie, ale ja pierwszy kliknąłem, bo... Nie.
Widziałem, widziałem, że ja kliknąłem i dopiero wasze się zapaliły. Ja byłem
Nie smuć się,
Taki matki,
pierwszy.
nie smuć się!
kurwo.
Ja widziałem.
Mnie też nie wybierają.
Dobra, na stanowiska, powrót do turnieju.
Nie przejmuj się. Nie przejmuj się.
Powrót do turnieju, dalej.
Zrzucam jupę, zrzucam jupę.
Nie.
Nie!
Jak ktoś się to przejmuje twoją jupą.
Dobra, dalej.
Ty nie masz jupy, kurwa.
Ty nie masz łysego.
Na łysego, na łysego.
Ty nie masz jupy. Kurwa, nigdy nie miałeś jupy.
Na łysego.
Dzinoldzie, proszę mi powiedzieć, czym zajmował się Ozzy Bogan, zanim dołączył do A O D?
Proste.
Jeździ, jeździł ciężarówką z paliwem.
Bardzo dobrze, dziękuję, poprawna odpowiedź.
No mówię.
Brawo!
Brawo! Pytanie, a nie, on teraz typuje, typuje.
Dobra. Typuj, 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 typuj.
O kurwa, kablem się wyjebał.
Yy, na tego, kurwa, na, na troglodytę, na troglodytę.
Dawaj, kibicujemy. Jest to, jest to, jest to, jest
Czyli?
No na bandurę.
to.
Czyli Wronek czy Bandura?
Na bandurę troglodytę.
Bandura, pytanie brzmi. Bandura, jak nazywa się coroczna gala nagród przyznawana w Hollywood w dziedzinie filmu?
<laughs> Nie mów.
No kurwa Oscary, nie?
<laughs> Nie musisz klikać.
Na wronka!
Powiedz. No kurwa.
Dobra.
No i chuj, no.
Wronek. Wronek.
No.
Gdzie ja kurwa stoję?
Proszę mi, proszę mi powiedzieć, proszę mi powiedzieć, ile kolorów widnieje na fladze Wielkiej Brytanii?
No. No.
Kolorów.
E, raz.
No to za okulary, kurwa!
A, wypierdalasz!
Trzy.
Nie.
Dobrze.
Trzy.
Dobrze,
Dobrze, dobrze.
Dobrze,
niebieski, czerwony, biały,
Dobrze.
dobrze powiedział.
dobrze, dobrze.
Nie jebany, kurwa.
Fu!
Dobra, typuj.
Multi.
Multi, Young Multi.
Young multi.
O kurwa, no.
Proszę mi odpowiedzieć na pytanie. Kategoria e-sportowa.
Muszę się skupić.
W którym roku V P wygrał swój pierwszy major?
Co tu jest?
O kurwa, yy, dw, yy, dwa tysiące czternaście?
Mikrofon. Nie, później.
Dobrze!
Kurwa, dobrze! Jest!
Dobrze.
Dobra! Yy, dobra, dobra, yy, na siebie, chuj.
Typuj.
Chuj, mam trzy życia, to napierdalam.
Na ciebie?
No.
Dobra. Pytanie z geografii.
O kurwa.
Na którym kontynencie... <laughs> Na którym kontynencie, kontynencie znajduje się Narodowy Park Yellowstone?
Proste, wiesz to.
O kurwa.
Yy, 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 a, am, yy, Ameryka po Południowa.
Północna.
Nie?
Północna.
O kurwa.
Północna, no.
Południowa, kurwa, nie mogę.
No cóż.
Dobra.
No cóż.
<laughs> Co ty kurwa robisz?
A bo to w Stanach, kurwa!
Idź stąd!
Bo to w Stanach jest!
Tak, jo.
Idź stąd!
Kurwa! A bo to w Stanach, ja pierdolę!
Idź! Idź kurwo na stanowisko!
Wypierdalaj!
Do budy.
Dobra, pytanie do wszystkich.
<clears throat> Który kraj słynie z gry na dudach?
Nie kliknąłem, nie kliknąłem, nie klikałem
Czekaj.
Ja klikałem, ja klikałem.
nic.
Ale zielony wyskocz na konsoli.
Zielony.
No, słuchamy.
Ty, teraz się zastanawiam.
No dawaj.
Irlandia.
No jak?
Albo Szkocja.
Szkocja.
Szkocja!
No, Szkocja, ale powiedziałeś Irlandia pierwsza.
Trudno.
Wiem, dobra, wykurwiam.
Co?
A co on odpowiedział, bo nie
Tędy.
Nie, nie.
słyszałem?
Irlandia, Szkocja.
Irlandia.
Irlandia.
A Szkocja przecież, nie?
No nara, nara, papa.
No, Szkocji? Pierwsze co pomyślałem to Szkocja,
Papa.
Trzymaj się.
Papa.
a potem, a potem pomyślałem, że to
Pa, pa.
Pa.
jednak Irlandia.
Pa, pa.
Pa.
Papa.
Pa.
Pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa. Sakma, kwa, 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 kwa.
Pa. Buziaki, pa, pa.
Gramy dalej.
Dobra.
<laughs>
Mergano!
U, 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 suck my go, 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 pa, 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 go, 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 go.
Ej, ja, ej, ja wyglądam kurwa jak Speed, kurwa!
No. Dobra, cicho, gramy.
Dobra, pytanie, pytanie, pytanie do wszystkich. Którą planetą od Słońca jest Ziemia? Chodzi o kolejność.
Nikt kurwa nie nacisnął!
No likt, likt.
Trzecią.
Ja do te... No nie mów, bo kurwa wróciłbym do tego pytania.
Pierdolę, wiedziałem!
Trzecią!
No teraz to kurwa za późno.
No co to ma być?
Nie ma!
Kurwa, teraz już...
Nie!
To, kurwa, no to się nie liczy, to się nie liczy tak czy siak, ale chciałem sobie...
Nikt kurwa nie nacisnął.
Dobra.
Ja pierdolę.
Dobra, dobra, dobra. Następne pytanie do wszystkich.
Dobra.
Prowadzący
Wow, brawo, brawo.
Ło! On to zrobił w realu, kurwa!
Na wiarze, na wiarze! Widzowie, Mork zrobił salto!
I co?
Ja pierdolę!
Kurwa, czekaj, bo się w głowie zakołowało ostro.
Patego!
Pocze poczekaj, poczekaj, dobra.
Patam, kurwa! Bo on będzie teraz żygał.
Ja pierdolę, dobra.
Lecymy.
Dobra, gotowi?
Tak.
Jak w języku angielskim yy, powiecie lipiec? No jesteście kurwa wtumany, nie wszyscy.
Eee,
Ja pierdolę.
kurwa.
Ja.
No?
Kurwa!
Ja?
Zapom...
July?
No ty.
No.
July czy nie July?
Kurwa.
Poprawna odpowiedź.
Tak, dobrze, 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 no.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja się bałem, kurwa, nienawidzę
O kurwa.
Ja też, ja też.
miesięcy zajebanych, kurwa. Zawsze się mylę, nie?
Typuj, typuj.
Typuję na e, bandurę.
Typuj. Bandura, pytanie do ciebie.
Kurwa.
Jaki jest charakterystyczny trunek pity podczas Sylwestra?
No kurwa.
<laughs> Jakie pytanie.
Eee, szampan.
Dobrze.
<laughs> Ja pierdolę.
Od wuja! Od wuja!
<laughs> Typuj.
Typuj, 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 typuj.
Ja pierdolę. No ty kurwo.
Wronek.
No.
Wronek. Pytanie brzmi, który organ jest symbolem miłości?
No.
A pierdolę.
O!
Def.
Serce!
O, sorry. Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Kurwa, już cię miałem kurwa tam szarpać za te kurwa.
Nie, no bo mi się guziki pojebały na tym.
Eee, Merghani ma najwięcej żyć. Merghani.
Pamiętajcie, jest dwadzieścia subów w grze, możecie zgarnąć suby, kurwa, walczymy dalej.
Merghani? Dobra. Dobra, Merghani. Jak nazywamy zjawisko, gdzie pewna osoba za bardzo żyje światem G T A R P?
Zaklinowanie.
Dobrze, coś o tym wiesz, kurwa.
Dobrze, nic o tym nie wiem.
Eksperta, kurwa, zapytał. Eksperta.
<laughs>
Ekspert w dziedzinie.
Typuję na Young Multi.
Kur...
No właśnie, teraz pytanie w sprawie tej Ameryki Południowej. Proszę wymienić trzy kraje Ameryki Południowej.
Łatwe.
Południowej?
Tak, lecisz.
Południowej.
E, e, Brazylia, Brazylia, e, e, kurwa, kurwa, południowej, północnej,
<laughs> I Brazylia.
Pozdro Brazil.
Stany Zjednoczone.
Pozdro, Brazy...
Pozdro Brazil.
Brazylia, Brazylia i Brazylia.
Brazylia,
Pozdro Brazil.
I Agneosia.
kurwa, ja Czekaj, czekaj, stop, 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 z czego się śmiałeś?
Ej, ej!
Z czego się śmiałeś? Z czego się
Południowej.
Północnej czy
śmiałeś?
No ja się śmiałem z tego, że
południowej?
No południowej, dobrze powiedział.
był tak. Brazylia, Brazylia i Brazylia, <laughs> kurwa. No południowej, dobrze było. No ale chuj.
Kurwa, zastresowałem się, no. Trudno.
Dobra. E, pytanie do wszystkich.
Do wszystkich.
Proszę wymienić pięć stanów wchodzących w skład Stanów Zjednoczonych.
Ej, on nacisnął już yy, ten.
Kurwa.
No, bo mam za dużo punktów. Yy, Texas, yy, Newcastle, New Jersey, chuj wie. Tak?
Co?
Nie.
Jakie Newcastle?
<laughs> Skąd mam wiedzieć? Nie znam Stanów, kurwa, człowieku. <laughs>
Newcastle!
Wiesz o co chodzi? Ci z Geordie Shore opie, kurwa, lecimy. Ja mam za dużo punktów, to było... Y ale kurwo, to było
To było w Anglii, kurwa!
W Newcastle, w Newcastle to jest U K Drill, debilu.
intencjonalne! <laughs> No wiem, dobra, go. <laughs>
Ja pierdolę.
Daj do wszystkich znowu.
Dobra. Kolejne pytanie. Pytanie do wszystkich. Podaj przykład dowolnej przeglądarki internetowej.
Pierwszy, pierwszy byłem, pierwszy byłem!
Kurwa.
Sprawdź, sprawdź.
Ja byłem jak chuj!
Pierwszy kurwa byłem!
Bandura pierwszy, czerwony wyskoczył.
Opera G X!
Nie no kurwa, jak?
Opera G...
Poprawna odpowiedź, typuj następnego uczestnika.
U, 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 u,
Young Multi.
Young Multi.
u, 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 u.
Ej, no.
Zaszczekaj, zaszczekaj, proszę. Zaszczekaj, zaszczekaj.
Pytanie, no jakie jest pytanie?
Dobra, pytanie brzmi. Jaka waluta obowiązuje w Cze- Jaka waluta obowiązuje w Czechach?
Cio! On to wie, bo ma blisko.
W Czechach? Eee, kurwa, eee, korony czeskie.
Ja.
Co ja pierdolę, kurwa.
Dobrze.
Ja pierdolę, chciałem powiedzieć euro jak debil.
No dobra, dobra.
Dobra, eee, Wronek, Wronek, Wronek.
Typuj, typuj. <laughs>
Wronek.
Kurwa.
Wronek.
Kurwa, kurwa, no.
Gotowy?
No, no.
Gotowy?
No kurwa, no gotowy!
Czy Odra?
Co?
Zamknij mordę. Czy Odra przepływa przez Niemcy?
Ja pierdolę!
Przeglądarka, swipe, swipe.
Koniec czasu!
No kurwa, tak albo nie.
Tak, tak, tak.
Koniec czasu.
Nie ma
No teraz
No nie,
Koniec
podpasowałem się,
ja kurwa,
czasu!
panowie.
ja kurwa, jak koniec czasu, jak powiedziałem
Koniec czasu!
Wypierdalaj, kurwa.
tak, kurwa.
Wynoście go, ochrona!
Czasu nie ma.
Ochrona, wynoś go!
Ochrona, ochrona!
Czekaj na niego!
Wychodź stąd, chamie, wychodź stąd, chamie, już. Wychodź stąd, kurwa, chamie.
Spokojnie.
Już tam.
Wronek minus tysiąc punktów, brawo. Dobra, do rogu, do rogu.
Brawo!
Pytanie do wszystkich.
Dobra, pyta... Spierdalaj stąd, nie biegaj tu w tej wewce.
Weźcie tego dzieciaka stąd, komuś dziecko z, kurwa uciekło, jakieś matce z trybun.
Z pierogów!
Ratujcie dziecko!
Pierogarni, stary młyn.
Kurwa, uciekł.
Wy... Odejdź ode mnie, dzieciaku!
No odejdź, kurwa!
Jest wyjście, kurwa, tam jest wyjście.
Ochrona, ochrona! Ochrona, dalej!
Tam, kurwa.
Ty on nie ma rozszerzonej geografii w ogóle? Wronek?
Ma.
Ma rozszerzony chromosom.
Dobra, lecimy!
A, zajebi...
Okej, <clears throat> pytanie do wszystkich. Czy Polska graniczy z Austrią?
Kurwa.
On.
Bandura.
On, on, on.
Nie.
Nie, no nie.
Oho!
Nie.
Dobrze.
Gratulacje.
Typuj, typuj, typuj.
Typujesz.
Young Multi.
O
Kurwa, wyeliminować
Dobra, jak multi.
kurwa mać.
mnie chcą. Ja pierdolę.
Dobra, co... Oj, przepraszam. Co oznacza skrót V R?
V R? Virtual Reality.
Dobrze.
Dobrze.
Brawo.
Typuj.
Dobra. E, e, Bandura.
Brawo. Dobra, bandura. Pytanie z kategorii gry komputerowe. W której części Grand Theft Auto głównym bohaterem jest Tony Vercetti?
No.
<laughs> Tak?
Vice City.
Dobra, to...
Dobrze!
Brawo, brawo.
No, easy.
Young Multi.
<laughs>
Kurwa!
Dobra, jak multi.
Palca oblizał.
Proszę podać trzy dowolne kraje, w których jeździ się po lewej stronie.
Nie no! Po, po lewej, po lewej stronie Wielka,
Proste, jedziesz, jedziesz!
Tak.
Wielka Brytania, Wielka Brytania, e, kurwa Chiny i e, Australia.
Pięknie!
Jak to?
Źle. W Chinach nie jeżdżą po, po stronie.
Chiny. W Chinach, w Chinach normalnie jeżdżą.
W Chinach ty jeździsz, kurwa?
Hongkong nie jest.
Kongo, no ale...
Kurwa, w Hongkongu, no.
Gdzie jest Hongkong, kurwa?
Gdzie jest Hongkong?
Co?
Co?
W Japonii jest Hongkong, kurwa.
Gdzie to ty powiedzieć, że gdzie jest Hongkong? On powiedział...
Ale kurwa.
Gdzie?
On powiedział, że, on powiedział, że Hongkong jest w Japonii, kurwa,
To
Wiem, wiem, gratuluję.
rozumiesz to?
To, to Wronek powiedział!
Brawo.
Wyjazd, wyjazd!
Wronek!
Dziękujemy panu.
Myślę, żeby się ktoś ci mówił.
dwadzieścia subów koło nosa przeszło.
Dziękuję. Chuj, mam trzy tysiące, nara.
<laughs> Dobra, wielki finał, kurwa! Z Bandurskim. Uwaga, panie, panie tutaj do wszystkich.
Dobra. Pytanie do wszystkich. Jakiego pochodzenia jest PewDiePie? Merghani?
Kurwa, nie wiem. Uganda.
Szwecja!
Jest on, jest, jest on ze Szwecji.
Kurwa, bo ja myślałem, że K S A! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Przysięgam ci, debile, wiem, że PewDiePie jest ze Szwecji przecież!
A że K S I, dobra.
Ja myślałem, że K S, K S I!
Dobra.
Spokojnie.
Kurwa!
Nie,
Nie denerwuj się, spokojnie.
Dobra, dobrze, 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 spokojnie, ogramy go jeszcze.
Uganda!
No jak kurwa, jak jest do wszystkich, debilu zajebany.
Ale i tak byś był źle, bo on z innego jest jak coś.
No dobra, go.
Pytanie do wszystkich. W jakim miejscu znajdowała się osoba, która wypowiedziała te słowa? To jest mały krok dla człowieka, ale wielki krok dla ludzkości.
Na księżycu.
No.
Małpa.
Na księżycu.
Dobrze!
Na debila.
W jakim kraju po...
Debilu!
Dobre to było, Wronek.
Debilu. Dobra. Czym jest, czym jest sekwana?
To było dobre akurat.
No.
Proste.
Czym, czym jest sekwana?
Tak, tu tak, zobacz, będę ci podpowiadał.
Rzeką!
Kurwa, dobrze.
Dobrze, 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 dobrze.
Ty kurwo. Na niego, na debila.
Kurwa.
Dobra. Mam sto jabłek, oddaję dziewięć. Jaki procent jabłek mi zostaje?
dziewięćdziesiąt jeden procent.
Dobrze.
Ej, multi. Multi.
Na debila.
Bandura.
Ej, usiądź, ej stary, ej,
No.
Czy na Księżycu jest grawitacja?
usiądź na podłodze. No, po turecku, usiądź na podłodze.
Nie chcę, nie chcę. Nie mam miejsca, nie mam.
Nie ma.
<laughs> Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A co mam wiedzieć?
Tu, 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 tu.
Co było na Księżycu, kurwa?
A ja byłem? Nie ma, w ogóle.
Skąd on ma wiedzieć? Przecież nie był na Księżycu.
No też racja w sumie, kurwa.
Ty, chłop, chłop, chłop nigdy na Księżycu nie był.
<laughs> Beka z ciebie, kurwa.
Ja pierdolę.
Ej, bandura, zaszczekaj.
Kolejne pytanie, tym razem pytanie do wszystkich. Kto namalował Monalisę?
Ja pierdolę.
No, słucham.
Da Vinci. Leonardo da Vinci.
Dobrze.
Kurwa, Leonardo DiCaprio powiedziałem.
Typuj.
Typuję debila.
Bandura. Co oznacza skrót P C w świecie informatyki?
<laughs>
Jesteś P C?
Nie, nie będzie wiedział, nie będzie. Nie, nie będzie wiedział?
Portable computer, kurwa, nie wiem.
Co?
Co mam wiedzieć?
Portable.
Portable, kurwa!
Portable.
Co mam wiedzieć?
Portable! Personal!
Chuj ty, przegrałem.
Ale gratuluję, przekazuję wygraną, przekazuję wygraną i tak.
Gratulacje!
Ale pół, ale pół mu dam, pół mu dam, żeby mu nie odjebało.
Dzięki, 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 przyda mi się, dzięki.
Pół, trzymaj.
Dobrze, gratulacje!
Gratuluję. Brawo, pół wygranej.
Brawo, brawo!
Ej, puchar, puchar!
Yeah!
Wow!
Ej, zajebali!
Maluszku!
Widzowie, poproszę o brawa dla yy, debila. Zaszczekaj jeszcze dla widzów.
Au!
Co jest?
Tak jest.
Dobra!
Osikam go.
Koniec.
Koniec?
Koniec. Pomachajmy widzom, widzom pomachajmy do telewizorów.
R P? Czekajcie. Hej.
Naka!
Pa.
Dzięki!
Ju!
Dzięki.
Ju!
Dziękuję wam jeszcze raz. Dobrej nocy. Do zobaczenia w piątek, widzowie. Dziękuję.
We got problems, but we don't need 'em. Don't need to solve 'em, 'cause we'll just leave 'em all behind. Live our lives till we find where we belong, 'cause we all got problems.